In brightest day, the blackest night, no evil shall escape my sight. Długo, oj długo przyszło nam czekać na historię Green Lanternów, tudzież Zielonych Latarni, a szerzej mówiąc w ogóle jakichkolwiek korpusów. A szkoda, bo to właśnie historie o korpusach są jednymi z najciekawszych w całym uniwersum Supermana, Batmana, Wonder Woman i tak dalej. Co więcej, Tajna Geneza zdaje się to potwierdzać. Jeśli choć odrobinę mieliście okazję liznąć uniwersum, wiecie, kim jest Hal Jordan. Wiecie również, jak wygląda jego origin story. W związku z tym Tajna Geneza raczej nie będzie dla was zaskoczeniem, bo to właśnie origin story Hala Jordana.
We interrupt our program to bring you this important message.
Oh my God!
Brightest day, blackest night.
And when you're gone, I'll destroy everything you ever loved.
No evil shall escape my sight.
Your family, your home, your planet will be no more.
Not those who worship evil's might.
The entire human race will be wiped out because you, Hal Jordan, were afraid.
Beware my power. Green Lantern's light!
Pierwszego człowieka, który został zieloną latarnią i... No cóż, sama historia wypada zaskakująco dobrze, pomimo faktu, że jest mi ona znana. Dlaczego? Po pierwsze kreska. Kreska, która jest bardzo naturalna i jest zwyczajnie przyjemna dla oka. Nie jest tak wysokich lotów jak chociażby ta w Sprawiedliwości czy Jokerze, bo to właśnie do nich należy mierzyć obecnie wszystkie tytuły, jakie pojawiają się w ramach wielkiej kolekcji komiksów DC.
Ale jest zdecydowanie ładna, jest zdecydowanie naturalna i pomaga w odbiorze historii, co wzmacnia sam produkt, czyli tajną genezę.
It's the motherfucking Eagle Double G.
A historia wsparta jest na niezwykle kanonicznych postaciach, takich jak Abin Sur, jak Sinestro, jak Hal Jordan i jak chociażby nasi zieloni mędrcy, którzy później, jak się okazują, wcale takimi mędrcami nie są, ale o tym tutaj jeszcze tego nie wiemy. Czy ten diamencik ma jakąś skazę? Ano ma.
Oh dear, we are in trouble.
Nie jest to zarzut pod względem samej historii. Dlaczego? Bo jest to problem wydania. Podobnie jak w przypadku Batmana i syna, historia zwyczajnie nie jest zakończona w tajnej genezie i mamy szereg wątków, które pozostają otwarte. Co więc należało zrobić? Albo wydać dwutom, który zamykałby te wątki w jakiś rozsądny sposób, lub tajną genezę utuczyć do tego stopnia, żeby te wątki dało się zamknąć, bo tak mamy drugi strzał, podobnie jak jeszcze raz, w Batmanie i Synu mamy historię, która jest niezamknięta i to drażni. Drażni o tyle, że historia jest bardzo dobra. Mamy tutaj pierwsze symptomy tego, jak Sinestro może ewoluować. Mamy pierwsze symptomy tego, że rysuje nam się na horyzoncie konflikt między latarniami a zielonymi mędrcami. To wszystko tu jest, ale pewne wątki, nie zdradzając ich, są otwarte. Nie mają swojej konkluzji, a są dosyć ważne. Dlatego jak jeszcze raz trafi się po raz trzeci jakaś historia, gdzie zrobią taką manianę jak tutaj, gdzie dają dobrą historię, która nie jest zamknięta, no kurwa, jak się wkurwie.
No? Huh, okay. <clears throat> Eh? Oh, Talamino Prout, Polakino, oh, Toka. <laughs>
Jednak prócz tego sam komiks, wydanie, treść, postaci, kreskę, to wszystko należy pochwalić. Jest to pierwsza historia tylko o korpusie, w tym przypadku Zielonych Latarni, to plus. Jest bardzo dobrą historią, jest bardzo dobrą origin story, ma dobrą kreskę, ma wciągającą historię i podsumowując, zwyczajnie warto kupić. Jednak standardowo należy zastanowić się nad tym, dla kogo jest ten komiks. Otóż ten komiks jest Komiks jest dla każdego, kto lubi czytać dobre historie, książki, literaturę, słowo czytane, wymieszane z historią obrazkową. Czyli kimkolwiek jesteś, panie Kowalski lub Nowak, kupić, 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 kupić. A ja zapraszam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś i widzimy się w następnym odcinku. Ej! Korzystając z okazji, że jesteśmy sami, zauważyliście, jak ciężko recenzuje się dobre historie, kiedy normalnie nie ma się do czego przyczepić? Jesus. Ah, moja ciężki kawałek chleba, ciężki kawałek chleba.